Dokończ zdanie. Lubię swoją szkołę, bo...
Bo muszę rano wstawać do szkoły, bo to jest całkiem dobre, bo szybko się wstaje. No, dobra, nasza szkoła jest pozytywna.
Bo uczy tu pan Piotr Marcholewski.
Jest fajna?
Bo lubię WF.
W której chodzi pan Piotr, jest nauczycielem. Bo jest tam pan Marcholewski.
Lubię moją szkołę, ponieważ chodzi do niej bardzo dużo fajnych osób. Jest bardzo wykwalifikowana kadra nauczycielska. Mamy fajny orlik. Powinna być jeszcze sala wyremontowana i trochę większa, bo ta nasza jest za mała, ale ogólnie jest fajnie.
Lubię swoją szkołę, bo jest fajna.
Bo jest dużo fajnych osób i jest dużo do robienia.
Są to fajni nauczyciele.
Uważam, że jest fajna i mogę się w niej fajnie uczyć i dużo się nauczyć.
Jest fajna.
Nie lubię jej.
Dokończ zdanie. Nie lubię swojej szkoły, bo...
Co są źli koledzy?
O, tutaj jest do wymieniania dużo rzeczy. Tak, dobra, mówiłem, że już trzeba rano wstawać, więc <laughs> do pozytywnych, więc... To tak, negatywne to tak, że trzeba się uczyć bardzo dużo. Długo lekcje są.
Super.
Nie lubię swojej szkoły, bo nienawidzę historii.
Nie da się odpowiedzieć. Bo brzydko pachnie w kiblu.
Bo trzeba rano wstać.
Nie lubię swojej szkoły, bo jest za mało informatyki.
To są trudne sprawdziany.
Za mało jest tutaj przerwy. Jest trochę mało.
Jest fajna.